Końcówki rury są wywinięte na zewnątrz. Coś rozwaliło ją od środka i kawał ściany przy okazji. Hmm, wygląda na to, że odpływy z wszystkich basenów zbiegają się w tym miejscu. Ech, a myślałem, że wiedźmińskie eliksiry są paskudne. Krata z rury. Wybuch zgiął jak kartkę, a na krawędziach są resztki zaprawy. Czyli nie zdjęto jej przed eksplozją. Podmuch wyrwał ją ze ściany. Nie czuć śladów magii, więc wyrwę zrobiła chyba bomba, ale odłamków ani widu. Może porwał je nurt ścieku. Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciało aż tutaj. Pręt koło pręta. Przez te kratki niczego nie dałoby się przepchnąć. Utopce. Hmm, przeszedł tędy. Na pewno. To ten osiłek, o którym mówił Dijkstra. Jeszcze jedna błyskotka. Złota moneta. Tu ślady się kończą. Jaskier załadował pewnie skarb na barkę.
Denko srebrnego pojemniczka, pokryte runami i nadtopione, pewnie przez wybuch. To chyba kawałek bomby, pachnie jak olej z wiwerny. I karmel? Więcej się tu nie dowiem. Pora wracać do Dijkstry. O tym trupie Dijkstra nie mówił. To musi być ktoś z ekipy Jaskra. Wszędzie wymiociny. Widać też wypił antidotum. I też go nie utrzymał. Muszę spalić te trupy. Inaczej utopce nie przestaną się tu złazić. O, może teraz utopce pójdą żerować w innej części kanałów. Możemy zamienić parę słów?
Zamienić? A na co? Słowa nie warte nic. Nawet Bart wie.
W sensie porozmawiać.
W sensie? Gdzie to?
Jeszcze raz. Możemy porozmawiać?
Ciebie Ziggy lubi. Możemy.
Czemu tak lubisz Zigiego?
Ziggy dobry, Ziggy dba.
I zamknął cię samego pod ziemią. Nie nudzi ci się? Nie bardzo masz co tu robić.
Bart jak nie ma co robić, myśli. O tak, bardzo myśli, aż boli.
A na jaki temat, jeśli można spytać?
Kamienie.
Kamienie?
Kamienie ciekawe.
Czy przed kradzieżą działo się coś podejrzanego?
Podej... E, podejrzej... Co? Bart nie rozumieć.
Coś innego niż zwykle. Mogłeś to zobaczyć, poczuć, usłyszeć.
Tak, tak. Ja słyszał takie... Sy... Sy... Aż łaskotało Barta w uchy.
Skąd dochodziło to syczenie?
Bart słyszał syk w landrynie.
Słucham?
No, tam gdzie Bart robi kupę.
Jakie to było syczenie? Jak u węża?
Nie, inny syk. Nie jak zwierz wcale.
Tylko jak co?
Jak, e, no, e, kamień?
Syczący kamień. Hm. Dobra, pogadajmy o czymś innym.
Zgoda. Nie ma torfuny. To Bart ma dużo czasu. Bo Bart już nie ma czego pilnować.
Dzięki za pomoc. Bywaj.
Bywam. A może nie bywam. Oto być pytanie.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Grywasz czasami w gwinta?
Grywam. Gwint przypomina politykę. Jest tylko uczciwszy. Masz ochotę na partyjkę ze starym mistrzem?
No to zagrajmy.
Nieźle. Widzę, że brakuje ci w talii Esterada Thyssena. Przyjmij go, proszę.
Dzięki. Znasz jeszcze kogoś, kogo mógłbym ograć?
Hmm. Mógłbyś spróbować zagrać z jednym elfem. Ma wyśmienitą kartę. Znajdziesz go nieopodal miasta. Tam, gdzie obozują niedobitki komanda Scoia'tael.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Sprawdziłem już kanały wokół skarbca.
No i jak? Czego się dowiedziałeś?
Znalazłem ciało jednego ze złodziei. Wyżygał antidotum jak ten twój Fons.
Piękna śmierć. Miał coś przy sobie?
Nic ciekawego.
Hmm. Gdyby był kimś ważnym, to raczej by go tak nie zostawili. To pewnie zwykły tragarz, który i tak niewiele wiedział. Martwy trop. Dosłownie.
Część skarbu wysypała się złodziejom ze skrzynek, więc zostawili wyraźny trop. Wiesz, jak w tej bajce z okruszkami.
Mhm, kojarzę. Jaś, Małgosia, palenie czarownic. Bardzo to adekwatne do Novigradu.
Ślad prowadził aż do wyjścia z kanałów i tam się urwał. Stawiam, że załadowali skrzynię na jakąś barkę.
No, raczej, że nie na wóz. A, łodzi nie wytropimy. Jest to ślepy zaułek.
Wychodzi na to, że ścianę skarbca rozsadziła bomba. Zobacz.
Denko srebrnego cylindra, pokryte runami. Ciekawe. Wiadomo, co było w środku?
Część składników rozpoznałem po zapachu. Olej z wiwerny i cukier.
Cukier? Geralt, nie jestem w nastroju do żartów.
Ja też nie. Mówię jak jest. W bombie był cukier.
Pomyślmy. Cukier reaguje gwałtownie z kwasem siarkowym, ale nie na tyle, żeby wywołać eksplozję. Bez sensu.
Nie wiedziałem, że znasz się na alchemii.
Liznęło się tego trochę na Akademii Oxenfurckiej. No, ale nie czas na wspominki. Masz znaleźć skarb, a nie napisać moją biografię. Wiesz coś więcej o tej bombie? Cokolwiek.
Bomba eksplodowała w rurze, która wychodzi ze ściany przy skarbcu. Ale krata odpływowa była w momencie wybuchu na swoim miejscu, a to oznacza, że...
Ach, to chyba jasne. Ładunek podłożono od środka.
Dokładnie. Myślę, że to było tak. Ktoś wszedł do łaźni, spuścił wodę z jednego z basenów i wrzucił cylinder do odpływu.
Bomba spłynęła na dół, zatrzymała się na kracie i, cytując Barta, wielki boom!
Spróbujmy ustalić, do którego odpływu wrzucono bombę. To jedyny obiecujący trop.
Racja. Jeśli znajdziemy ślady, zestawimy je z księgą gości i zobaczymy, kto korzystał z danego basenu w dniu napadu. Nieźle się spisałeś.
Dziękuję za wyrazy uznania.
Ach, ta twoja słynna ironia. Brakowało mi jej.
Doprawdy?
Mhm. Jak gwoździ w kalesonach. No dobra, ty przyjrzyj się basenom z prawej, a ja biorę te z lewej. Zawołaj mnie, jak coś znajdziesz.
Coś tu pływa, jakiś olej.
Więcej tu kotów niż w wojsku.
Srebrna przykrywka. Pasowałaby do cylindra z kanałów. Dijkstra! Chodź no tu!
I jak? Masz coś?
Mhm, fragment bomby.
Hapen! Spuszczaj wodę z czwórki i przynieś księgę gości. Raz, raz.
Nie podejrzewasz Hapena? Ma dostęp do łaźni całą dobę. Mógł podsłuchać, gdzie trzymasz skarb.
Hapen ma wiele wad. Jest nadęty, pretensjonalny. Momentami jest upierdliwym kutasem. Ale jest też absolutnie lojalny.
Skąd ta pewność?
Wiedźmin musi znać się na potworach, a szpieg na ludziach.
Filipie Eilhart też kiedyś ufałeś.
Tak, ale jej nie wyciągnąłem z kowirskiego więzienia w noc przed egzekucją.
Zobaczmy, co tu mamy na dnie. Ktoś wyjął kratkę z odpływu, czyli to tu wrzucono bombę.
Czytaj, Hapen. Kto korzystał z tego basenu w dniu napadu?
Już sprawdzam. Bertolt Heinz, radca miejski, Józef Szwejk, browarnik i margrabia Henkel.
Henkel? To niemożliwe.
Margrabia Henkel? Kto to jest?
Kto to był raczej? Staruch gryzie ziemię od zimy. Nie mogło go tu być w dniu napadu.
Nie żyje? Nie słyszałem o tym.
Nic dziwnego. Czcigodny margrabia wykitował w burdelu przebrany w skórzane ciuszki, więc rodzina nie nagłaśniała pogrzebu. Ale ja swoje wiem.
Jednakowoż widziałem go na własne oczy owego feralnego dnia, panie Reuven.
A rozmawiałeś z nim? Przyjrzałeś mu się?
Nie, minął mnie tylko.
Czyli nie widziałeś Henkla, tylko kogoś, kto się pod niego podszył. Myśl trochę. To jaja ci wycięli, nie mózg. A ty, Geralt, weź się za ten trop.
No dobra, od czego mam zacząć?
Wpadnij do domu Henkla, to taka zapuszczona kamienica na południe od głównego rynku. Cwaniak, którego szukamy, mógł tam zostawić jakieś ślady. No, leć!
Ale rudera. Wygląda bardziej na melinę żebraka niż dom margrabiego. Ciekawych Jaskier ma przyjaciół. Ślady stóp. Jakiś list i butelka. Wino z roku twoich urodzin jest wyborne, zaskakujący bukiet. Poczęstuj się, ale proszę odstaw potem butelkę na miejsce. Rok twoich urodzin. Może chodzi o Jaskra. Albo Ciri. Lata tysiąc dwieście czterdzieści pięć do tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery. Coś przeskoczyło. W pokoju obok, zdaje się. Ukryty pokój. To pewnie tu Jaskier i reszta przygotowywali skok.
Ciri śledzi mnie Mengę, to on przechwycił skarb, ma jaskra. Uciekaj stąd. Kroki, niedobrze. Olej z wiwerny. Cukier, jakieś bryłki zanurzone w oleju z wiwerny. Hmm. Potas? Wygląda na to, że to tu powstała bomba. Instrukcja złożenia bomby. Sygnowana przez niejakiego Kalksteina.